PRZE-pytani to cykl sieci tygodników lokalnych, w którym będziemy rozmawiać z różnymi ludźmi, których z pewnością Państwo znają, ale od tej bardziej oficjalnej strony, a my chcemy się dowiedzieć, jacy są naprawdę. Dziś naszym gościem jest burmistrz Piaseczna Daniel Putkiewicz. Gdybym nie był burmistrzem, to zostałbym?
Architektem?
Na bezludną wyspę chciałbym zabrać.
Żonę.
Ostatni raz w kinie obejrzałem.
Ostatni raz w kinie. Sekundę. Wiem, co chciałbym obejrzeć. Czekam na Napoleona i to mi tkwi w głowie. Eee, Boże. Nie pamiętam.
Kiedy coś mi się nie udaje, to
Mówię sobie, że to jest nauczka. Jedziemy dalej.
gdybym mógł wybrać, to urodziłbym się w którym roku?
Myślę, że nic bym nie zmieniał.
Najsilniejszą cechą mojego charakteru jest?
Mm, rozwaga. Myślę, że tak, rozwaga.
W wolnym czasie lubię.
Eee, spacerować. Lubię wędrówki, szczególnie w górskim krajobrazie.
Rano budzi mnie.
Rano budzi mnie nasz pies, a raczej suczka Pusia. I budzi tylko mnie. Nikogo innego nie budzi, tylko ja się daję obudzić.
Najsilniejszą cechą mojego charakteru jest, kiedy w wolnym czasie coś robię, to.
Najsilniejszą cechą mojego charakteru jest wtedy wytrwałość w czasie tych górskich wędrówek. Jak już mam cel, to żelazną konsekwencją dążę do tego, żeby dojść do zamierzonego szczytu na przykład, co nie jest bezbolesne dla mojej rodziny na przykład.
Zdarzyło mi się popełnić gafę, kiedy
Zdarza mi się jak najbardziej. Już nie pamiętam, sporo było, ale przechodzę nad tym do porządku dziennego w obecnych czasach przy mediach społecznościowych. Nie uniknie się tego. Zdarza się szczególnie jak robi się sporo rzeczy naraz.
mobilizuję się do działania, jeśli
Jeśli mam silne przekonanie, że jest to potrzebne, wewnętrzną motywację, czasami kiedy już jest deadline.
gdybym miał wpływ na losy świata, to moją pierwszą decyzją byłoby:
I mówimy o wszechmocy? Brak wojen i przemocy.
w restauracji najczęściej zamawiam,
Dawno nie byłem tak w restauracji. Zazwyczaj to jest w czasie podróży albo wyjazdów krajowych, coś, co jest specjalnością lokalną.
w moim idealnym świecie.
Dążę do tego, aby stworzyć wokół siebie idealny świat. Nie jest tak. Uważam, że ta rzeczywistość, która jest, jest dla mnie akceptowalna, aczkolwiek wiele bym zmienił, ale dużo bym nie zmieniał. Nie wierzę w to, że uda się osiągnąć jakiś idealny świat.
Nie lubię poniedziałków, bo
Lubię poniedziałki. Dużo energii. Od rana.
dar natury, który chciałbym posiadać.
Przyzwyczaiłem się właściwie do siebie. Nie wiem, czy bym coś zmieniał. Nawet jeżeli chodzi o fryzurę. Już bym nawet też nic nie zmieniał. Akceptuję.
Moim zdaniem geniuszem był
Wiele osób mogło być geniuszem, ale w danej dziedzinie? Wszyscy fizy-
jakikolwiek.
znani malarze, fizycy, fizyka to jest coś, co mnie fascynuje. Nie zdążyłem tego ogarnąć niestety, tak jakbym chciał, ale wszyscy fizycy to geniusze.
Spośród utworów muzycznych najczęściej słucham
Najczęściej słucham muzyki w trakcie biegania, to znaczy czasami sobie podrepczę, lubię to i potrzebuję muzyki w rytm. W związku z tym wszystkie utwory, które dają mi odpowiedni rytm, to ich słucham najczęściej. A drugą, druga w kolejności to utwory, których słuchają moi synowie. Więc jeden bardziej w rap, drugi klasyka rocka.
Moja dewiza życiowa.
Nie mam takiej jednej dewizy. W architekturze na przykład i w wielu aspektach jedyna dewiza, która jest zawsze ze mną, to mniej znaczy więcej.
Dziękuję.
Dziękuję.